Zobaczcie, jakiego mamy gówniarza. Kolejny rok z rzędu sezon rozpoczęła Wiśnia. Znowu ma byka. Tradycyjnie. Stoi oddzielnie od stada, dlatego właśnie damy jej sianko. Chodź, Wiśniu. Byś, byś, byś. Byśku. Piękny byczuś. Tylko on już mnie nie lubi, bo go zakolczykowałam. Gdzie ty idziesz? Nie uciekaj, niech mama zje w spokoju, hej. Idź do mamy. Ale jest pięknie. Jest zimno, ale pięknie. Już trawka zaczyna rosnąć. Trzeba krowy zamykać. Bo jak zaczną jeść taką małą trawkę, to będzie bieda. Tu fajny widok, wszyscy dostali jedzonko. Dobrze, że Wiśnia stała dalej. To sobie w spokoju zje. O matko. Chyba jeszcze się nie obudziłam na dobre. Szamią szamę. Ale był przymrozek, może z -5 było w nocy, że tak biało. Ptaki już fajnie śpiewają. Super jest. Ja tak zawsze czekam, aby do marca. A już od marca to luks. Nie? Wszystkie krówki już strasznie brzuchate są. Już cielaczki. O, jaka poszła bomba. Mogłyby zaczekać z tym cieleniem do maja, jak będą przewiezione na letnie pastwisko. Ale zobaczymy. U was też taka piękna pogoda?
O mamo,
Wchodzisz do kurnika? Dzisiaj próbujemy nowy sposób wyścielenia wybiegu u kur. Jest to zrębka. Taka drobna zrębka. Zobaczymy, na ile czasu. Taka zwykła przyczepka pełna zrębki. Taka nasza przyczepka mała. Trochę już rozgarnęłyśmy z Laurą. Laura pracuje bardzo wytrwale.
No myślę, że przynajmniej na jakieś 2 tygodnie powinno wystarczyć, jeżeli za mocno nie rozgrzebią tego kury. Chodzi o to, żeby przynajmniej jajka były czyste, bo kurczę, ostatnio jest kiepsko, bo jajka są strasznie umazane błotkiem. Kora nam się nie sprawdziła. Kora sosnowa za szybko się rozłożyła. A to jest zrębka z gałęzi z leszczyny. A to nasza para kur, tych Ayam Cemani. Nie wiem, jak to się czyta. Mówię tak, jak się pisze. Dostałam 10 jajeczek, czy coś takiego. Nie są to w czystej rasie, tak jak widać po kogucie. On chyba może tata był jakiś taki żółty. Kurka to jest czarna, czarna i ten grzebień i wszystko ma czarne. A kogut, no niestety. No jakie jajka dostałam, takie wylęgłam. No i takie coś nam wyrosło. O, także mamy kolejną próbę. Zobaczymy, na ile to zda egzamin. Dzisiaj mamy niespodziankę. O, muszę tylko zdjąć najpierw siatki z bel, bo właśnie im wstawiłam. Już zombiaki czekają. I zaraz pójdziemy dalej. Siatkę zdjęłam. Dziewczyny pędzą. Pędzą do jedzenia. Ten nasz kawaler od wiśni bardzo ładnie się odchowuje, ma kilka dni. Dzikus boi się mnie. Od momentu kolczykowania się mnie boi oczywiście. Arizonia, jakie twoje rogi są cudowne. Dzisiaj tak przez cały ranek takie jakby muczenie słyszałam. No i się nie myliłam. Jednak nasza Montana się wycieliła. To jest jedna według mnie z moich najfajniejszych krówek w stadzie. Ona ma czeskie korzenie. I coś ty tu ulodziła. O Jezu, jakie brzydkie. <laughs> Dzień dobry. Witamy na tym świecie. O Jezu, o Jezu. Co to takiego jest?
Byk, drugi byk. <laughs> Byk, no dobrze, spokojnie. To jest dopiero jej drugi cielak. Drugi byk w tym sezonie. No i dobrze, no, bez różnicy. Chociaż powiem szczerze, że jałówkę od niej to zastanawiałabym się, czy nie zostawić. O, no fajnie, ale brzydal. <laughs> Taką ma kropeczkę na potylicy jedną. Pięknie, instynkt jest macierzyński. Jest instynkt dziecka do mamy. Trzyma się jak przyklejona naklejka. <laughs> Ojejku, o mój Boże. Na takim wietrze i zimnie się urodziłem. Ale ma dziwną twarz. <laughs> Ma kropeczkę pod okiem. Znaczy koło oka. Ma brązową kropeczkę, tak jak Montana. Montana to w sumie ma tylko obwódkę oka brązową. No i fajnie. Superaśnie. Nie będę jej tutaj dawać siana, sama przyjdzie w swoim czasie, wymie i tak ma mocno nabrane, więc nie trzeba jej tutaj pomagać, poradzi sobie. Bo wiśnia jak tu była, to przywoziliśmy jej siano właśnie tam, gdzie ona stała. No i później tam przychodziły też inne krowy albo konie i to jest zawsze zagrożenie dla cielaka, później krowa musi uciekać i tak dalej, więc najlepiej zostawić same sobie i tyle. O matko, jaka twarz, ale maluśki. Drży, czyli się ogrzewa od wewnątrz. Fajnie, dobra, uciekam, nie przeszkadzam im. Wszystkie zwierzaki właśnie dostały śniadanko, więc ja też mogę iść na śniadanko. No a my szukamy imienia na literę my, jak Montana. Mama Montana, szukamy imienia dla byczka na literkę my. Dawajcie propozycje. A wieczorem wyżerka na całego. Pachnie po prostu jak w lesie. Mają przyczepionych 10 choinek. Ale tu kurzu lata.
Ojejku. Te znowu głodne. Obgryzają poza igłami i cieńszymi gałązkami. Ogryzają też korę. W ogóle one nawet bardziej wolą ogryzać korę od igieł. Myślałam, że korę to już jedzą w ostateczności. A tu niestety. O. Jakby ktoś potrzebował okorować jakieś drewno, to się polecamy. Świrek na piętrze je. Tak, czubki gałązek najpyszniejsze. I tak sobie przez noc wyskubię wszystkie te igiełki do jutra. Jejku, jakie ma dziwne oczy. Bo jakby był niewidomy. Mona Lisa. Neytiri. Oba rogi połamane. W tej chwili jedna z najstarszych kóz. O, właśnie, całe gałązki sobie zjadają ze smakiem. Chwila, moment, gałązki nie ma. No jest to bardzo duża oszczędność paszy też dla nas, nie ukrywam. To znaczy oszczędność, no <laughs> nie tyle oszczędność, co po prostu sobie dojedzą tym, tak? Bo jak się nałoży cały paśnik i wyjedzą wszystko z tego paśnika, no to jeszcze sobie dojadają właśnie tymi gałązkami. Tutaj świerk pospolity, troszkę mniej lubiany. Chętniej zjadają jodłę kaukaską. I tak to teraz wygląda. Oprócz obrządków to mamy jeszcze codziennie przyczepkę ogryzionych drzew do wywiezienia i przyczepkę świeżych do przywiezienia. Dziewczyny już widać, że są wysokokotne. No, Lili ma przepiękne wymię. Ma krzywe, bo w tamtym roku miała jedynaka i... No i Tiri. Gili, gili, gili. <laughs> Uciekaj mi stąd. W tamtym roku miała Lili jedynaka i on ssał jedną połówkę i ona właśnie była bardzo wyssana, a drugą ja musiałam zdajać. I niestety no ona była rzadziej dojona, była taka częściej obrzmiała i większa, a ta druga była dojona na bieżąco, więc mniejsza jest. O Jezu!
Nie ganiajcie kóz! Co za bandyty. Niektóre to jeszcze w ogóle nie widać. Może ona... To jest już teraz chyba nasza najstarsza koza, więc ona może w ogóle nawet nie jest zakocona. Tam mają ogromnego świerka. Ledwo go przytaszczyłam na plecach. Tutaj mają kilka mniejszych. No i też najpierw korują. W ogóle to jest strasznie takie ciekawe, jak one w ogóle te drobniutkie gałązeczki też korują. Jak którejś gałązki nie ogryzą, to jest ona okorowana. Tak, Indianka? Także one tutaj pracują przez północy. Oprócz tego, że mają dodatkową porcję jedzenia, dodatkową porcję witamin. No, słyszałam też o właściwościach odrobaczających. To mają też rozrywkę, żeby się tu nie nudziły. No i też te olejki eteryczne, no to wiadomo, tak jak spacer po sosnowym, świerkowym lesie wpływa pozytywnie na człowieka, na układ oddechowy. Tak samo i one tutaj tymi olejkami eterycznymi się sztachają. W ogóle tutaj tak pachnie, aż miejscami to zatyka dech w piersiach, tym bardziej właśnie, że one, nawet jak się postawi taką choinkę świąteczną w domu, to ona pachnie, no nie? A tutaj jak ta choinka cały czas jest poruszana, cały czas jest ogryzana, łamane są te gałązki, to tyle olejków się tutaj uwalnia, to po prostu aż się w głowie kręci, tak pachnie. A no i muszę wam pokazać. Mamy pierwsze dziecko. No, Pako, ty zaraz dostaniesz od mamuśki. Mamą została Lulu. <laughs> Pako. Pako. No i ma małą kózeczkę. Przepiękną. Strasznie towarzyską i przytulaśną. Aha, mama poszła szukać z tamtej strony drzwi, no. Pako, uciekaj. Już zabieramy ją do środka. Ojeju, ale masz pełny brzuchol. Pokaż się. Taka jestem śliczna. Jestem strasznie śliczna. Serce mi wali. O. I to tyle. Idę do mamy. Idę do mamy, a my zamykamy. Dobranoc. Pracujcie, jedzcie. Nie bijcie się. O.